Pełne spektrum kompetencji, które pozwoli także burmistrzowi, także Radzie Dzielnicy, żeby osoby starsze w sposób już taki bardzo sformalizowany ten dialog społeczny prowadziły, wychodziły z różnymi inicjatywami, które będą służyły osobom starszym. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, także troszkę rewolucyjna, po raz pierwszy w, w akcie prawnym rangi ustawy znalazło się określenie Uniwersytet Trzeciego Wieku. Ponieważ konstruując te zapisy i tutaj bardzo blisko współpracując z panią prezes Lewkowicz, jako szefową Ogólnopolskiego Porozumienia Uniwersytetu Trzeciego Wieku, udało nam się określić w ustawie, że do Rady Seniorów swoich przedstawiciele, swoich przedstawicieli będą mogły oddelegować osoby reprezentujące organizacje społeczne, pozarządowe działające na rzecz osób starszych i podmioty prowadzące Uniwersytety Trzeciego Wieku. Więc taką trochę tylnią Tylnią furtką nam się ten zapis, tą formę edukacji osób starszych udało wprowadzić. Więc wielka prośba i dlatego tutaj także jestem, żeby poprosić, żeby Wesoła była takim prekursorem dobrych zmian, dobrych, dobrych form, nowych form dialogu i o to pana burmistrza Kłosa, jak i całą Radę i, i państwa także życzę, bo Rada po, może powstać, tak powiem, dwojako. Albo z inicjatywy Rady Gminy, czy Rady Dzielnicy, albo z inicjatywy, z inicjatywy środowisk seniorskich, czyli także podmiotów prowadzących uniwersytety, uniwersytety trzeciego wieku. Polityki na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. One są zbieżne z tą perspektywą finansową Unii Europejskiej. Będziemy działać na rzecz Komisji Sejmowej do Spraw Polityki Senioralnej. Mamy już zespół parlamentarny do spraw U T W, ale, ale to może nie jest wystarczające. No i mamy duże wsparcie Ministerstwa Pracy, ministra Kosiniaka-Kamysza. To wszystko są bardzo, bardzo ważne rzeczy. Także mamy projekt budżetu państwa na, na, na rok przyszły, na rok dwa tysiące czternasty, gdzie kontynuujemy rządowy program aktywności społecznej osób starszych, na który jest zapisane czterdzieści milionów złotych na przyszły rok. Więc mam nadzieję, że w przyszłym roku spróbuję U T W złożyć kolejny wniosek i, i mam nadzieję, że to się, że się uda po prostu. Będę za to trzymał, za to trzymał, za to trzymał kciuki. Więc szanowni Państwo, to będzie dobry rok dla nas wszystkich. Życzę Państwu satysfakcji z tego, że jesteście razem, że podjęliście tę decyzję. Niektórzy już od pięciu lat są w tym gronie. My w przyszłym roku także mamy na Służewcu nasz jubileusz, mały jubileusz, piąte spotkanie Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Dokładnie nie pamiętamy, kiedy to wyjdzie, bo tutaj są różne, ale na pewno będzie to pierwszy, pierwszy, pierwszy weekend czerwca, gdzie Państwa z panią prezes Lewkowicz zaprosimy na Służewiec, żeby wspólnie świętować także pięciolecie takiej integracyjnej formy spędzania czasu i zakończenia roku akademickiego. Dziękuję za Waszą aktywność, za to, że Wesoła się wyróżnia, że uniwersytet jest bardzo, bardzo rozpoznawalny. Byliśmy wspólnie na spotkaniu z panią prezydent Gronkiewicz-Waltz. Widzę, że tutaj pani prezes prawdopodobnie ma także list od pani prezydent. Też tam są ważne rzeczy, które pani prezydent nam mówi, więc serdecznie, serdecznie Państwa pozdrawiam i życzę dobrego roku akademickiego we współpracy z Państwem. Wszystkiego dobrego.
Skoro jesteśmy w Sejmie, to idźmy dalej. Pani Ligia Krajewska przesłała nam, nam list, więc pozwolę sobie go odczytać.
Skierowany jest do zarządu oraz słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Wesołej. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję Państwu za zaproszenie mnie na inaugurację roku akademickiego dwa tysiące trzynastego dwa tysiące czternastego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Niestety z powodu obowiązków parlamentarnych przypadających na ten dzień nie mogę być obecna w tak ważnym dla Państwa wydarzeniu, za co bardzo przepraszam. Z okazji dzisiejszej uroczystości chciałabym Państwu życzyć dobrego roku pełnego sukcesów, wspaniałych poszukiwań nowych dróg rozwoju oraz satysfakcji ze zdobywanej wiedzy. Wspierając Państwa działania, chciałabym poinformować, że w razie jakichkolwiek potrzeb czy trudności pozostaję do Państwa dyspozycji. Przesyłam również dla wszystkich Państwa serdeczne pozdrowienia. Z poważaniem Ligia Krajewska. Wychodzimy z Sejmu, idziemy do Uniwersytetu Ogólnopolskiego Porozumienia Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Zapraszamy panią Krystynę Lewkowicz, prezesa Ogólnopolskiego Porozumienia.
Dzień dobry Państwu. Prawdziwie śpiewająco weszliście Państwo w nowy rok akademicki, co dobrze, co dobrze wróży. Ja nie chciałabym Państwa zbyt długo zanudzać, ale pozwolę sobie tylko uzupełnić wypowiedź pana posła, bo rzeczywiście w środowisku bardzo dużo się dzieje, a nie wszyscy Państwo możecie uczestniczyć w tych imprezach, nazwijmy to takich ogólnopolskich. Z reguły uczestniczą w nim tylko liderzy uniwersytetów. Otóż, proszę Państwa, kiedy tylko Sejm uchwalił ustawę, o której mówił pan poseł, a my mieliśmy w tym dwa dni po tym Komisję Dialogu Społecznego do spraw Uniwersytetów Trzeciego Wieku z udziałem pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz, no, spontanicznie zapadła uchwała o tym, że to my będziemy wnioskodawcą powołania Warszawskiej Rady Seniorów. Chcemy jednak elegancko poczekać, aż pan prezydent podpisze tę ustawę i natychmiast po tym wystąpimy do Rady Miasta Stołecznego Warszawy o utworzenie Warszawskiej Rady Seniorów. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby się zaangażować w pracę, serdecznie zapraszam. Pan poseł wspomniał również o konferencji. Konferencja jest rzeczywiście poświęcona tak górnolotnie polityce senioralnej, ale tak naprawdę powodem zorganizowania tej konferencji jest nagrodzenie trzech fantastycznych osób, które mają niebagatelne zasługi dla środowiska uniwersytetów trzeciego wieku i te osoby chcemy wyróżnić i symbolicznie im podziękować. Kiedyś w dwa tysiące pierwszym roku e, Uniwersytet Trzeciego Wieku wymyślił taki konkurs na wielką osobowość Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Przy czym chodziło nam o osoby, które nie są ani członkami, ani liderami, tylko osobami publicznymi czy jakimiś innymi osobami, które się zapisały dobrze dla tego środowiska. Pierwszym laure-, jed-, dwóch pierwszych laureatów już mamy. Laureatem tego konkursu jest pan Jacek Michałowski, obecnie minister w kancelarii, i oczywiście obecny tutaj pan poseł Michał Szczerba jest laureatem tego e, właśnie zaszczytnego tytułu Wielka Osobowość Uniwersytetów Trzeciego Wieku. A szesnastego grudnia chcemy nagrodzić i wyróżnić takim specjalnym dyplomem trzy kolejne osoby. No i teraz nie wiem, czy o tym mówiłam, chyba już kiedyś wspominałam o tym, jak byłam u Państwa z, z jakimś wykładem, ale przypomnę Państwu. Te trzy osoby, które będą szesnastego grudnia nagrodzone, to pani Anna Komorowska, małżonka prezydenta, bardzo dużo zrobiła dla naszego uniwers-, dla środowiska Uniwersytetów Trzeciego Wieku, bardzo często jest między nami, ma czas, ma chęć, ma dobre słowo. Była również na wyścigach, jak Państwo pamiętacie, ci, którzy z Państwa byli. Drugim e, kandydatem do tego tytułu, a właściwie już nominowanym do tego tytułu, jest e, najmłodszy minister w rządzie, ale w mojej ocenie najlepszy, jaki był w Polsce minister pracy, Władysław Kosiniak-Kamysz. Jest to młody człowiek, ale bardzo zaangażowany, bardzo dobrze czujący sprawy seniorów i bardzo, bardzo wiele mu zawdzięczamy. Musiałabym tu bardzo długo wyliczać jego zasługi dla osób starszych. I trzecią osobą, którą chcemy wyróżnić, jest pan Jerzy Koźmiński. Ci z Państwa, którzy się z nim nie zetknęli, powiem, że jest to prezes Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, która od wielu, wielu lat wspiera uniwersytety swoimi programami. Mamy również mu bardzo wiele do zawdzięczenia. Był on również współfinansującym Kongres Uniwersytetu. Że na Komisji Dialogu Społecznego powstał taki roboczy zespół, który będzie się zajmował przygotowaniem bardzo, bardzo wielkiego święta polskich seniorów, czterdziestolecia Uniwersytetów Trzeciego Wieku. Czterdziestolecie obchodzi jeden uniwersytet imienia Haliny Szwarc na warszawskim Marymoncie. Oczywiście będzie to integralną częścią tych obchodów, ale chcemy, żeby to było wielkie święto seniorów i na tejże Komisji Dialogu Społecznego pani prezydent zadeklarowała, że powtórnie użyczy miasto nam sali kongresowej. A zatem, proszę Państwa, do zobaczenia na wszystkich ważnych imprezach, żebyśmy mogli nadal się cieszyć swoim własnym towarzystwem, zdrowiem i dobrym samopoczuciem. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Dzielnicy, mamy Radę Dzielnicy, mamy Młodzieżową Radę Dzielnicy, no i pora na to, żeby była Rada Seniorów. Ja się bardzo cieszę też z tych listów, z deklaracji tutaj naszych gości, bo po to, żeby móc działać, to też potrzebne są środki i tutaj zarząd dokładnie o tym wie, że każdy brak środków zmniejsza możliwości działania. Ja myślę, że te deklaracje, te listy przełożą się na to, że w chwilach trudnych otrzymamy stosowną pomoc i nasz uniwersytet będzie mógł dalej działać i dalej się rozwijać, bo tak jak Państwo widzicie, ci, którzy są od samego początku, poprzez różne e, takie historie, które już cztery lat historii ma uniwersytet i ci, którzy aktywnie działają, wiedzą, co po drodze się wydarzyło i jak trudno czasami było dochodzić do tego, co mamy dzisiaj. Mamy dzisiaj bardzo uporządkowaną strukturę organizacyjną, mamy bardzo mocny zarząd i dzięki temu też myślę, że coraz liczniejsze grono uczestników, uczestników, którzy nieprzypadkowo chyba przychodzą do tego stowarzyszenia, tylko widząc to, co stowarzyszenie oferuje, co Państwo wspólnie oferujecie sobie. Zasięgiem mam nadzieję, że ten rok, tak jak poprzednie, będzie dobry. Tego bardzo serdecznie życzę, a na koniec deklaruję, że jeżeli tylko czas pozwoli, w najbliższych dniach, tygodniach tutaj będziemy inicjować powołanie Rady Senioralnej w dzielnicy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.